Wśród mnogiej liczby napotkanych przeciwników znajdą się tacy, którzy spędzają nam sen z powiek. I nie mówię tu bynajmniej o trudnych bossach, a zwykłych, powtarzalnych kupkach pikseli. Irytują, denerwują, a przy tym zapadają nam w pamięć jak mało kto. Przypomnijmy sobie 10 najbardziej wkurzających przeciwników z gier wideo. Orły. Piszczące, pojawiające się znikąd latadła z Far Cry 4 otwierają listę irytujących rywali z gier. Biada tym, którzy zwyczajnie olewali je w czasie wypełniania kolejnych zadań w kracie. Orły szarżowały znienacka, nie tylko zabierając cenne punkty zdrowia, ale i czas. Atak pierzastego niemilca wiązał się bowiem z krótką animacją wyglądającą za każdym razem niemal tak samo. Dodajmy do tego fakt, że przez ruchliwość niełatwo było je trafić i voilà, otrzymujemy przepis na naprawdę denerwującego osobnika. Cloaker. Cloaker wygląda na złego brata bliźniaka Sama Fishera, takiego, który nie skrada się w cieniu, a stoi na widoku, informując wszystkich o swojej obecności. Kiedy upatrzy cel, nie ma zmiłuj. Podbiega do niego, wydając irytująco piszczący dźwięk i powala go jednym celnym kopniakiem z półobrotu. W dodatku bardzo lubi się z amunicją i pochłania ją w hurtowych ilościach. Na wyższych poziomach trudności Cloaker staje się pierwszorzędnym celem do wyeliminowania przez wszystkich graczy. Smoker. Założeniem Left 4 Dead jest gra drużynowa. Nie znaczy to jednak, że przez cały czas zabawy czwórka graczy musi się przytulać. Czasem konieczne będzie oddzielenie się od grupy w celu poszukiwania zapasów. Każdą taką okazję wykorzystuje Smoker. Długaśnym językiem unieruchamia nas i zmusza resztę do przybycia z pomocą. Przez to, że najczęściej czyha na dachach bądź za krzakami, ciężko go zauważyć i przygotować się na atak. Oczywiście pozostali przeciwnicy jak Hunter czy Charger tak samo chcą odseparować ocaleńców, przed nimi jednak dużo łatwiej się uchronić. Klikacz. Nie zrozumcie mnie źle. Klikacz z The Last of Us to naprawdę interesujący przeciwnik. Problem w tym, że każda próba zmierzenia się twarzą w twarz z tym zmutowanym osobnikiem kończy się dla nas fiaskiem. Zawsze powala za jednym ugryzieniem i jedynie naładowana spluwa nieco wyrówna nasze szanse. Starcia najczęściej polegają więc na przekradaniu się i ich omijaniu. Tutaj niejednokrotnie zaczynamy się denerwować, szczególnie wtedy, kiedy klikaczy jest po prostu zbyt dużo. Czasem więc w przygodach Ellie i Joela liczy się po prostu szczęście i wielokrotne wczytywanie zapisanego stanu gry. Replika Assassin. Niewidzialni asasyni z Fira mają nas straszyć i przyznaję, że im się to udaje. Robią to jednak na tyle złośliwie, że nie mogło ich zabraknąć w tym zestawieniu. Na początku bawią się z nami za pomocą dźwięków. Stukanie w kanałach wentylacyjnych czy przewracające się przedmioty informują nas o obecności niewidzialnych zabójców. W końcu pokazują nam swoje kontury, a kiedy zaczynamy ich gonić, zadają cios w plecy, po czym znikają i zabawa zaczyna się ponownie. Obserwatorzy zdecydowanie potrafią napsuć krwi nieuważnemu graczowi.
Łaska. Zapytacie, co właściwie robi na tej liście dobroczynna pani doktor? Odpowiadam, to samo, co robią pozostali. Ułatwia grę naszym przeciwnikom, jednocześnie wprowadzając nas w stan załamania psychicznego, kiedy to użyje swojej umiejętności ultimatywnej. Wyobraźcie sobie, że wraz z całą drużyną właśnie powstrzymaliście atak rywali na kilka sekund przed końcem meczu. Szczęśliwi przybijacie sobie wirtualne piątki, po czym nadlatuje łaska i wskrzesza swoich towarzyszy, dając im drugą szansę na przechylenie szali zwycięstwa. Wy natomiast prawdopodobnie już jej nie otrzymacie i podłamani przegracie to spotkanie. Tak, lekarka z Overwatch zdecydowanie należy do wkurzających przeciwników. Headcrab. Małe wymysły studia Valve potrafią zdenerwować, szczególnie w pierwszych godzinach gry Half-Life 2, kiedy nasz protagonista Gordon Freeman nie posiada jeszcze zbyt różnorodnego arsenału. Skaczące na twarz i wydające irytujące dźwięki headcraby stawały się udręką, kiedy próbowaliśmy je ustrzelić. Zdarzały się też momenty, w których maluchy wyskakiwały prosto z wody, potrafiły przy tym solidnie wystraszyć, a na reakcję było już zdecydowanie za późno. Mimiki. Stworzone tylko po to, by karać nowych graczy za nieprzykuwanie wystarczająco dużo uwagi. Mimiki pojawiające się w postaci ukrytych w skrzynkach przeciwników chętnie schrupią nas bez zadawania jakichkolwiek pytań. Doświadczeni gracze nauczyli się uderzać każdy kufer przed jego otworzeniem, na nowych czeka zaś festiwal złości i irytacji. Mimiki nie są żadnym wyzwaniem, nie są też przesadnie interesującymi rywalami. To tylko ciekawostka, która ma sprawić, że ci mniej cierpliwi po prostu pójdą pograć w coś innego. Creepery. Dopóki w jednej z najpopularniejszych gier świata nie wprowadzono trybu bez przeciwników, creepery potrafiły skutecznie zniechęcić domorosłych budowniczych do jakichkolwiek popisów kreatywności. Próbują zbliżyć się do gracza, po czym wybuchają, nie tylko zadając obrażenia, ale i niszcząc wszystkie pobliskie klocki. Dziwnym trafem zielonkawe przeszkadzacze zawsze znajdą swój cel. Nie pomogą płoty i inne zagrody. Kiedy nadejdzie noc, cały nasz włożony za dnia wkład może pójść w zapomnienie. Cliff Racers. W Morrowindzie brakowało intuicyjnego systemu szybkiej podróży, znanego chociażby z Obliviona. Podróże pieszo wiązały się często ze spotkaniami z tak zwanymi Cliff Racers, podniebnymi stworami goniącymi nas przez całą mapę, kąsającymi i krzyczącymi przy tym niemiłosiernie. Przeciwnik ten jest tak irytujący, że ktoś stworzył modyfikację, która usuwa stworka z gry. I całe szczęście, o ile pierwsze starcia zapowiadają się ciekawie, tak im dalej w las, tym bardziej zaczynamy go nienawidzić. Naprawdę ciężko zawrzeć wszystkich irytujących przeciwników z gier w jednym zestawieniu, dlatego zostawiamy dla was miejsce pod filmem. Może podzielicie się tam z najbardziej irytującym przeciwnikiem, którego kiedykolwiek napotkaliście. A tymczasem to już wszystko, zapraszam do kolejnych materiałów, trzymajcie się, cześć!